Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem taką makietę, załóżmy, z LEGO Castle. Zbudowałem taki zamek. Zaczniemy omawiać sobie tą część makiety. A więc dobra, tutaj od razu się może w oczy rzucić to, że tu jest taka pustka. Tutaj no, nie ma żadnych roślin, niczego. Już tłumaczę dlaczego. Nie ma tutaj nic, ponieważ kiedyś będę chciał wykorzystać właśnie ten zamek do animacji, a więc po prostu, żeby łatwiej mi się te figurki tutaj animowały, że sobie chodzą, no to nic tutaj nie ma. Skoro to już mamy wyjaśnione, czemu tu jest pusto, to przejdźmy tutaj. Tam z tyłu, wiadomo, mamy jakąś roślinność, są jakieś zwierzaki. Tutaj mamy umocnienia, żeby naszych rycerzy, naszą piechotę, tej łucznicy z murów zamku nie strzelali. Tutaj mamy piechotę rycerzy, załóżmy, że niebieskich, którzy maszerują na zamek. Tu mamy kilku panów, którzy osłaniają się tarczami. Mamy panią z kuszą, mamy dowódcę, kilku tu jeszcze rycerzy i tu się jeden jeszcze chowa. No a jeśli chodzi o zamek, to już pokażę, jak wygląda. No i tak właśnie zamek się tutaj prezentuje. Jeszcze inny kadr złapię. Tutaj mamy górę, mamy miejsce, gdzie mogą siedzieć żołnierze. Tutaj jedno, tutaj drugie. Mamy też jednego łucznika. Mamy też flagę. Dobra, wejdźmy tam, zobaczmy, jak to w środku wygląda. Chociaż jeszcze możemy tutaj... Mamy główną bramę. No i dobra, zajmiemy się tym dołem. Tutaj w środku mamy skrzynię ze złotem. Mamy kilka pająków, tych także świecących. O, trochę. Dobra, tu mamy też także oddział zbrojnych. Tutaj mamy jeszcze dowódcę, o tutaj zamku, mamy jakąś księżniczkę. Tutaj jeszcze mamy jakieś dziwaczne eliksiry. Tutaj mamy jeszcze uzbrojenie. A jak się i przyjrzeć, tam też jest ogon myszy. Tutaj natomiast mamy różne skrzynie. Tutaj mamy różne książki pochowane. A tutaj, jeśli się mi uda jakoś tak tym aparatem, no tutaj mamy jeden miecz, dwa noże i łyżkę. Dobra, odsuńmy sobie. Tutaj dwóch panów rycerzy schodzi po schodach w drabinie na dół. No i tutaj mamy rycerzy na murach, którymi się teraz zajmiemy. No tu mamy tego pierwszego pana.
Łucznika i tego. Tutaj jeszcze rycerza, tutaj jak widać mamy jakiś worek, a tutaj przez tą dziurę możemy coś zrzucić na przeciwników. I jak po prostu będą szturmowali zamek, to można zrzucić coś na nich. Generalnie tutaj jeszcze wykorzystałem takie wzmocnienia, żeby to się tutaj łączyło, żeby to się aż tak bardzo wszystko tutaj nie trzęsło, chociaż jak widać to i tak się trzęsie. No ale wcześniej było to dużo, dużo bardziej. Także dobra, no i tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o cały zamek. Tu mamy jeszcze atakujących, mogę tak o kamerę ustawić i tak to się tutaj prezentuje. No to dajcie znać, co sądzicie o tej, załóżmy, mini makiecie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale.